Dobry wieczór. Cześć.
Hej, witam.
Jak się czujesz?
Super, no mam niedosyt. Szybko to jakoś zleciało, nie wiem kiedy, już werdykt i koniec.
No ale szłyście łeb w łeb, naprawdę było dobrze.
No tak podejrzewałam, że to będzie taka mocna właśnie bitka, też tak obie się nastawiałyśmy i no i to była wielka niewiadoma. No było ciekawie.
A masz teraz w głowie, że coś mogłaś zrobić inaczej?
Mogłam na pewno w trzeciej rundzie mocniej przycisnąć. Nie wiedziałam, jaki będzie werdykt. Gdybym wiedziała, że, że przegrywam, to na pewno więcej bym z siebie dała w trzeciej rundzie, a ja bardziej ostrożnie, bo myślałam, że stracę punkty.
Mhm. Bo mówiłaś e, na konferencjach, że masz wrażenie, że federacja trochę faworyzuje e, Martę. Dalej masz takie wrażenie po tym, jak już werdykt zapadł?
Nie chcę rzucać żadnych, wiesz, ocen. Muszę sobie obejrzeć walkę, zobaczyć. Wiem, że decyzja była jednogłośna na Martę, więc też muszę sobie przeanalizować. E, wiem, że drugą rundę wygrałam, z pierwszą nie wiem, było tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt, a trzecia też chyba była tak pół na pół, więc ciężko mi ocenić tak naprawdę, jak, jak było. E, także no nie chcę na razie rzucać takich oskarżeń, ale na pewno chętnie gdzieś tam z Martą bym zrobiła jeszcze rewanż.
Wiesz co, super się to oglądało, także dałyście nam emocje. O to chyba chodzi, prawda?
Dokładnie, to jest najważniejsze. Na to się też nastawiałam. Wiadomo, pas był gdzieś tam moim celem, ale no nie udało się. Ja i tak jestem zadowolona. To była fajna walka, to była moja wymarzona walka w tej federacji. Niezależnie od werdyktu, ja się cieszę, że w ogóle miałam taką szansę zawalczyć z Martą o ten pas. No i może kiedyś jeszcze rewanż zrobimy i może kiedyś jeszcze mi się uda jej go zabrać.
Mhm. Czyli rewanż z Martą, a jeszcze jakaś taka twoja wymarzona, wyśniona walka?
Na razie nie, na razie nie mam wyśnionej walki. Właśnie moim marzeniem był ten pas. Myślałam o kolejnych walkach, kiedy wygram, ale jeśli przegrałam, no to, no to gdzieś tam muszę to sobie przeanalizować. Teraz fajnie by było mieć jakąś walkę, z kim mam naprawdę konflikt, bo ja mam problem z agresją, nie mam agresji w sobie, chciałabym czuć taką złą krew, więc może jak z kimś będę miała konflikt, to wtedy pomyślę o kolejnej walce.
Mhm. Zastanawiam się, bo ty jesteś influencerką, to jest jeden z twoich zawodów i, i prężnie działasz na Instagramie. Jak udział w takiej walce freakowej, która do pewnego momentu była kojarzona z takimi patowalkami, nie ukrywajmy, jak to się przekłada na e, współpracę z reklamodawcami? Czy dalej tak chętnie chcą cię do współpracy, czy jednak e, mają problem z tym fejmem? Fame M M A.
Wiesz co, różnie, zależy jaka firma, ale ja jakoś tak w tej, jak w tej federacji się pojawiłam, to raczej pozytywnie to wpłynęło gdzieś tam na moje działania w internecie. Klienci nie mieli z tym problemu. Myślę, że ja też wychodzę, staram się jakiś poziom reprezentować, nie robię patologii, więc, więc też to nie wpływa jakoś na mój wizerunek. Tutaj z Martą dałyśmy sportową walkę, więc niektóre te walki już ciężko nazwać freakowymi, to już są naprawdę fajne walki na wysokim poziomie.
A na którą ty czekałaś, oprócz oczywiście swojej e, tego wieczoru?
Ja czekałam na walkę Popka, no i kurczę, właśnie oglądałam i za szybko się skończyła.
Bardzo szybciutko to wszystko <laughs> poszło.
Dzisiaj w ogóle szybko, nie? Jakieś takie są e, różne sytuacje, które gdzieś tam te walki szybko pozakańczały. Także szkoda, że moja się tak szybko nie skończyła, no. <laughs>
No szkoda. Ym, a powiedz mi, jak, jak dostajesz pewnie propozycje też z innych e, federacji, e, to jakie są stawki e, w Fejmie, a w High League? No bo wiem, że one tak się właśnie licytują na to, jakich zawodników będą mieć i kto da więcej.
Ja na razie e, tutaj z Fame'em się dobrze dogaduję, więc jakby nie potrzebuję gdzieś tam negocjować z inną federacją stawek, bo Fame gdzieś tam przystaje na, mo- na moje stawki i, i się dobrze dogadujemy, także jestem zadowolona. Zobaczymy, jak to potoczy się dalej.